Przychodzi do Kafarnaum, idzie do domu Piotra, jest chora jego teściowa, teściowa Piotra. Jezus ją dotyka, ujmuje ją za rękę, spotyka się z nią w sposób najbardziej bezpośredni. Potem przynoszą mu chorych i on w taki sam sposób z nimi jest, w taki sam sposób ich uzdrawia. Poprzez swoją obecność, poprzez swoje dotknięcie. Nie mówi, to ja w takim razie teraz sprawiam, że wszyscy chorzy niech będą zdrowi. Hurtowo was wszystkich uzdrawiam. Mógłby tak zrobić, jest wszechmogącym Bogiem. Ale On potrzebuje spotkania. I to spotkanie z Chrystusem w takiej formie indywidualnej trwa w Kościele. W Kościele Chrystus od swojego wniebowstąpienia jest w taki sam skuteczny i rzeczywisty sposób obecny. Nie fizycznie, ale rzeczywiście. I ta obecność się wyraża przede wszystkim w sakramentach. Sakramenty, które są zawsze bezpośrednio, nie sprawuje się sakramentów hurtowo. I sakramenty, które są zawsze spotkaniem. Przyjmujesz Komunię Świętą Chrystusa, ty sam do twoich ust.